Wprowadziłem się do nowego mieszkania w zeszłym miesiącu. Nic szczególnego. Tania kawalerka w starym budynku. Takim, gdzie podłoga skrzypi, rury jęczą, a sąsiadów słychać przez ściany. Na początku wszystko było w porządku, aż zacząłem zauważać coś dziwnego. Moja szafa w sypialni czasami pachniała inaczej, jak stare drewno i kurz. Na początku myślałem, że to po prostu kwestia wieku budynku, ale kilka dni temu poczułem przeciąg z wnętrza szafy. To nie miało sensu. Szafa przylegała do innego mieszkania, a z tego co wiedziałem, nie było tam żadnych wentylacji. Wczoraj wieczorem ciekawość wzięła górę. Zacząłem opukiwać ściany i wtedy to znalazłem. Ukryte drzwi. Prawie niewidoczne, ale zauważyłem, że ściana nie do końca się zgadza. Farba była odrobinę nierówna. Nacisnąłem i ku mojemu zdziwieniu przesunęła się. W tym momencie powinienem przestać. Ale oczywiście tego nie zrobiłem. Chwyciłem latarkę i pchnąłem ukryty panel. Za nim znajdował się wąski korytarz, ledwo na tyle szeroki, żebym się przez niego przecisnął. Powietrze było stęchłe, a ten dziwny, zakurzony zapach stał się jeszcze intensywniejszy. Wszedłem do środka. Tunel prowadził do małego, ukrytego pomieszczenia. Bez okien, bez światła. Tylko stare, drewniane krzesło stojące na środku. A ściany? Ściany były całe podrapane. Długie, głębokie rysy, jakby ktoś drapał je raz za razem. Niektóre były stare, niemal wtopione w drewno. Inne wyglądały na świeże. Poczułem, jak powietrze się zmienia, jakby samo pomieszczenie wstrzymało oddech. Nie umiem tego inaczej opisać. To miejsce było złe. A potem zauważyłem coś jeszcze. Krzesło miało pasy. Prawdziwe, skórzane pasy, przymocowane do podłokietników i nóg. Wyszedłem stamtąd natychmiast. Zatrzasnąłem panel i przysunąłem do niego komodę. Prawie nie spałem tej nocy. Każde skrzypnięcie w mieszkaniu sprawiało, że miałem ciarki. Rano przekonałem się, że przesadzam. Może to było tylko stare przejście techniczne albo jakieś dziwne pomieszczenie do przechowywania. Postanowiłem sprawdzić to jeszcze raz w świetle dnia, żeby się upewnić, że to nic takiego. Przesunąłem komodę. Ukryte drzwi były otwarte.